Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu i również serdecznie tutaj zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Kochani, dzisiaj sprawdzimy, w jakim miejscu jest obecnie wasza dusza i co tam robi wasza dusza, bo kochani, dusza nie przebywa tylko i wyłącznie w jednym miejscu, ona się przemieszcza, ona wędruje z miejsca do miejsca, zarówno w tej przestrzeni takiej, powiedzmy, fizycznej, rzeczywistej, jak i duchowej. I teraz sprawdzimy, że w jakim miejscu znajduje się wasza dusza i co ona tam robi. No właśnie, ja mam wrażenie, że ona znajduje się gdzieś blisko obok Was. Być może jest gdzieś obok, jest gdzieś blisko, jest gdzieś naprzeciwko, jest w Waszym domu, jest waszej rodzinie. Ja mam wrażenie, że ta dusza jest bardzo stara, jest bardzo doświadczona życiowo. To jest dusza, która ma spore doświadczenie życiowe, która sporo przeszła, sporo też widziała. I ona też pomaga Wam dostrzec pewnych rzeczy, których nie widzicie gołym okiem, których nie dostrzegacie, albo które po prostu są do Was niewidoczne, albo po prostu sami gdzieś tam sobie po prostu nie patrzycie na nie. Tutaj być może je i ignorujecie, no właśnie, a być może jest coś w waszym życiu, na co warto spojrzeć, co warto dostrzec. No właśnie. Ona też mówi o jakichś połączeniach tutaj w waszej rodzinie.
tutaj z innymi członkami waszej rodziny, być może z waszymi domownikami, tutaj o relacjach, że jest być może coś, tu dzieje się coś złego, być może jest coś toksycznego, czego tutaj nie dostrzegacie właśnie w tych relacjach. I tutaj waszym zadaniem jest jakby oczyścić tutaj wasze otoczenie, wasze środowisko z tych złych, negatywnych rzeczy i być może wasza dusza chce wam to uświadomić, chce wam to pokazać. No właśnie, tutaj też ona mówi wam, że jeżeli tutaj dostrzeżecie te złe, toksyczne rzeczy i się ich pozbędziecie tutaj z waszego życia, z waszego otoczenia, to w waszym otoczeniu, w waszym życiu pojawią się obfitość i dostatek. Wasze życie będzie pełne tutaj obfitości i dostatku. Tutaj wszystkiego będziecie mieli pod dostatkiem. Tutaj w dużych ilościach i tutaj niczego nie będzie wam brakowało. Dusza też pomaga wam podjąć tutaj być może trudne decyzje. No właśnie, tutaj wskazać właściwy wybór. Wskazać wam wybór, decyzję, którego powinniśmy dokonać. Być może tutaj chcę wam pokazać, że są decyzje, do której trzeba wrócić. No właśnie, którą tak naprawdę trzeba podjąć jeszcze raz. No właśnie, bo się okazało, że za pierwszym razem, jak podejmowaliście to decyzję, to podjęliście złą, błędną decyzję i trzeba teraz wrócić do tej decyzji Żeby tutaj naprawić ten błąd. Może ona też chce Wam pokazać, wskazać, gdzie popełniliście ten błąd, żebyście mogli do niego wrócić i go naprawić. No właśnie, to jest, jeżeli tutaj naprawicie jakiś błąd, który popełniliście być może w przeszłości, to wtedy odrodzą się wasze uczucia, odrodzi się miłość i być może ta miłość powróci do waszego życia. Być może pojawi się w waszym życiu ktoś, kto ofiaruje wam swoją miłość, swoje serce. Tutaj otworzy się przed wami. Być może też on sprawi, że wasze serce się otworzy na miłość, bo wskutek popełnionego przez was błędu, no właśnie, wy zamknęliście się na miłość i do tej pory nie dopuszczaliście do siebie miłości i teraz być może tutaj pojawi się ktoś w waszym życiu, kto otworzy wam wasze serce na miłość, tutaj na uczucia, tutaj nastąpi powrót tej miłości, która gdzieś tam, którą utraciliście, być może wskutek jakiegoś błędu. No właśnie, być może popełniliście jakiś błąd, dokonaliście złego wyboru, podjęliście złą decyzję i teraz będziecie wracać do tego, żeby ten błąd naprawić tutaj i tym razem dokonać właściwego wyboru i podjąć właściwą decyzję i odzyskać to, co utraciliście, bo wskutek tego błędu straciliście kogoś, kto was kochał, kto was darzył, być może wskutek błędnej decyzji. Tutaj straciliście kogoś, kto was kochał, z kim mogłaby połączyć was miłość. No właśnie. I tutaj pojawia się dla was szansa, że wy możecie wrócić do tego i odzyskać to, co utraciliście. No właśnie, być może też na nowo samemu się otworzyć na miłość, ale też otworzyć czyjeś serce na miłość. Tutaj tej drugiej osoby.
Tu jest rzucenie jakiegoś ciężaru, coś być może ciążyło na Was, albo coś Wam ciążyło w przeszłości. Być może nosiliście jakiś ciężar tutaj na duszy, na sercu. I jeżeli Wy naprawicie ten błąd, który popełniliście, no właśnie, być może tutaj uwolnicie się od tego ciężaru. A wszystko przez to się, wszystko tutaj stało się dlatego, że Wy nie zachowaliście ostrożności, nie byliście czujni i nie zwracaliście tutaj uwagi na zagrożenie, które na Was czyhało. No właśnie, a być może też nie posłuchaliście głosu swojej duszy, która być może podpowiadała Wam, żebyście uważali na siebie, żebyście byli ostrożni tutaj, ale też ostrożni w podejmowaniu decyzji i dokonywaniu wyboru. Wy popełniliście błąd, ponieważ no właśnie, nie dostrzegliście w porę pułapek bądź zagrożeń, które tutaj na Was czyhały. I dlatego być może wpadliście w jakąś pułapkę. No właśnie, albo daliście się złapać w jakąś pułapkę. Tutaj być może dlatego przestaliście się ze sobą komunikować z powodu jakiegoś błędu, z powodu jakiejś błędnej decyzji. Tutaj przestaliście ze sobą rozmawiać. Tutaj zerwaliście ze sobą kontakt, a to był błąd. To było błędem. No właśnie, to była błędna decyzja i mam wrażenie, że Wy teraz ponosicie konsekwencje tej decyzji. Tutaj czasami też warto podążać za głosem swojej duszy i za tym, co Wam No właśnie, i za tym, co ewentualnie podpowiada Wam Wasza dusza, żeby uniknąć pewnych błędów i pewnych zagrożeń, które być może będą czyhać na Waszej drodze, które będą tak naprawdę się pojawiać tutaj. Są pewne rzeczy, których można było uniknąć. Być może w przeszłości, gdybyście być może podjęli właściwą decyzję, dokonali właściwego wyboru, to byście tego uniknęli. Uniknęli tych zagrożeń, no właśnie, tego, co się stało później. No właśnie, utrata uczuć, utrata miłości, ale też utrata kontaktu. Wy ponieśliście odpowiedzialność tutaj, być może konsekwencje tutaj własnych wyborów. Musicie pamiętać też, że musicie być czujni, bo tutaj nie wszyscy ludzie, którzy są wokół Was, którzy pojawiają się wokół Was, są dobrzy, uczciwi. I teraz nie każdemu możecie zaufać. I tutaj możecie uważać, bo są ludzie, którzy mogą Was sprowadzić na tak zwaną złą drogę, że możecie tutaj zboczyć z właściwej ścieżki. Kochani, myślę, że na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i tutaj bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytania. Życzę Wam, żeby to czytanie się Wam spełniło i bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, polubienia i subskrypcje.